Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie. Ja nazywam się Anna Cieśla, a to jest podcast Theraz Poród. Miejsce, w którym uzdrawiam przekonania o porodach, pokazując światu dobre i budujące historie, które wydarzyły się naprawdę. Urodziłam. Postanowiłam, że podzielę się z Wami, jak przebiegały moje porody. Oba były inne i każdy czegoś nauczył. Może chociaż części z Was się przyda i zainspiruje do zainteresowania się tematami okołoporodowymi. Życzę Wam, aby Wasze porody były jak wejście na szczyt, a po jego zdobyciu był okrzyk radości. Najpierw jak to było z urodzeniem Sewerynka. O godzinie 7 obudziłam się z pierwszymi skurczami. Zjadłam śniadanie, obiadu już nie i o 12 pojechaliśmy do szpitala. Na KTG nie było widać skurczy, a ja je czułam. Kazali mi chodzić. Byłam w sali przedporodowej, do której nie mógł wejść mój mąż. Około 16 wpuścili nas na salę porodową. Byłam grzeczna i skrępowana. Mówili, chce pani na piłkę? Okej. Chce pani do wanny? Okej. Byłam posłuszną pacjentką. Teraz wiem, że miałam niesprzyjające warunki, aby postępował mój poród. Pojechałam do szpitala ze skurczami przepowiadającymi. Dużo leżałam, byłam głodna przez wiele godzin, czułam się obserwowana, skrępowana. Od czasu do czasu położna do nas zaglądała i mówiła, chyba nie urodzi. Nie miałam nawet 3 centymetrów rozwarcia. Około 23 przyszli lekarze, nachylili się nade mną i spytali, czy robimy cesarkę. Leżałam pod KTG od kilku godzin i ledwo miałam kontakt z rzeczywistością. Byłam przekonana, że skoro oni tak mówią, to jest to koniec. Nie ma już wyjścia. Musi być ta cesarka. Zgodziłam się.
O 23:45 przyszedł nasz syn na świat. Po roku dopadło mnie poczucie krzywdy i to, że nie dałam rady. Rzuciłam się na książki. Ina May Gaskin, Poród naturalny, Irena Hołuj, Urodzić razem i naturalnie, Michel Odent, Cesarskie cięcie, a poród naturalny. Filmy, portale, Wiwat Poród i grupy na FB. Na przykład grupa Naturalnie po cesarce o tematyce okołoporodowej. Oj, źle ze mną wtedy było. Czułam dużą złość. Potrzebowałam czasu, aby wybaczyć sobie, innym i pogodzić się z tym, co się wydarzyło. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 1, werset 7. Przed porodem drugiego dziecka dużo się w mojej głowie pozmieniało. Zdobywanie wiedzy było ważną częścią, ale najbardziej uzdrawiające były rekolekcje Poród może być piękny, marzec 2017 roku i kurs Nowe Życie, luty 2018 roku i modlitwa wielu osób. Doświadczyłam, że na całego Bogu warto wszystko oddać. Wcześniej się tego bałam. Najlepszymi słowami afirmatywnymi były Jego słowa i tylko dzięki Niemu moja pewność, że drugi poród będzie piękny i naturalny. Tylko Jemu zawdzięczam. Nikt tak we mnie nie wierzył jak On. Również absolutnie nikt nie był w stanie zachwiać moją pewnością, gdy nadszedł czas porodu. Nie dlatego, że ja byłam taka mocna i pewna siebie. Kto mnie zna, ten wie. Asia nie jest pewna siebie. Jak to było z urodzeniem Michasi? O godzinie 1:30 obudziły mnie skurcze. Starałam się usnąć, ale nic z tego. Po trzeciej obudziłam męża moimi stękami i jękami. Koło 6:00 mąż podzielił się swoimi prostaglandynami i dał mi dawkę oksytocyny. Uwierzcie, to lepszy sposób niż szpitalne metody na rozkręcenie akcji skurczowej.
Dziecko do przedszkola, mąż do pracy. Ale mąż wrócił koło 12:00. Napisałam rano do swojej duli Ani Cieśli, że raczej to dziś, aby się szykowała. Sprawdziłam 2 razy prysznicem, czy to skurcze przepowiadające, czy porodowe. Nie ucichły, więc poród coraz bliżej. Dula przyjechała do nas o 14:00. Zjedliśmy we trójkę zupę pomidorową, mojej teściowej pycha. Pomierzyliśmy skurcze, ich regularność. O 16:00 pojechaliśmy do szpitala. Byłam zadowolona, gdy się okazało, że mam 4-5 centymetrów rozwarcia. Wyobraźcie sobie, że mnie, mojego męża i dulę wpuścili do sali porodów rodzinnych. Pomogła zgoda pisemna pani ordynator. Najbardziej sobie cenię, że czułam się swobodnie i jak nie ja, miałam wszystko gdzieś i to, czy ktoś się ze mną zgodzi, czy nie. Darłam się i nie hamowałam ani na 1 decybel. Było tak towarzysko. Był ze mną kochający mąż, najbliższa osoba na ziemi, która mnie zna najlepiej i dula, która była delikatna i empatyczna i mogłam z nią pogadać jak z koleżanką. Cieszę się, że większość punktów mojego planu udało się zrealizować. Jestem przekonana, że tak się stało, bo wiedziałam, czego chcę i przygotowałam się do porodu jak kujon na sprawdzian. Przykład. Położna chce podać mi oksytocynę i pyta się mnie, dlaczego nie chcę. W planie było o tym. Powiedziałam, że ze względu na mój stan po cesarskim cięciu jest obiektywnie większe ryzyko pęknięcia macicy niż bez. Nie było dyskusji. Pierwsze pół godziny po dojściu na salę porodową musiałam leżeć podpięta pod KTG. Jaka ulga, gdy mogłam w końcu wstać. O 2-3 stopnie mniejszy ból niż na leżąco. W domu większość skurczy skakałam na piłce. W szpitalu trochę też, ale dula zasugerowała pozycję kuczną, aby pomóc dziecku wejść w kanał rodny. Tak też robiliśmy. Nawet na łóżku porodowym. Brawa dla mojego męża za trzymanie mnie w tym czasie. Gdy dowiedzieliśmy się, że jest 8 centymetrów, o mój Boże, naprawdę? Spojrzeliśmy się z mężem na siebie i wiedzieliśmy, że nam się uda. Nie chciałam drugiego etapu porodu rodzić na wznak, ale pozycja kuczna coś nie pomagała. Urodziłam w końcu na boku. Nigdy tak się nie darłam. Jak dobrze, że nikt mnie nie uciszał.
Przeć najbardziej pomógł mi mąż. On najlepiej potrafił mi wytłumaczyć, jak mam przeć do brzucha i dopingował mnie. Dawaj, dawaj! Odpoczynek. Bardzo dobrze ci idzie. W planie nie zgadzałam się na nacinanie krocza. W Polsce zrobił się to zabieg rutynowy, a starachowicki szpital był wtedy jego najlepszym odbiciem. Ostatecznie z wielkimi wątpliwościami zgodziłam się. W momencie, gdy położna nacięła krocze, mała szybciutko była już po drugiej stronie i wylądowała na moim brzuchu. Spełniło się moje marzenie. Moja dula i mąż odpowiednio wcześniej zatroszczyli się o to, abyśmy z córeczką miały nieprzerwany kontakt skóra do skóry przez 2 godziny. I tak było. Zszywanie krocza odwracało moją uwagę od cieszenia się maleństwem. Jednak cieszyłam się, że już po wszystkim i byłam o wiele mniej wyczerpana niż przy pierwszym porodzie. W czasie pobytu w szpitalu chyba z 3 lekarzy było pod wrażeniem, że urodziłam po cesarce. Szczerze mi gratulowali. Powiedziałam do jednego z nich, to kwestia edukacji. To kwestia determinacji, odpowiedział mi lekarz. Moim zdaniem to jest powiązane. Wiele kobiet nie chce rodzić, ale też wiele nie wie, że może urodzić. Prosty przykład. Mój ginekolog był przeciętny i uważał, że po cesarce zawsze cesarka. Dobrze to obrazuje jedna sytuacja podczas badania USG. Pytam się, dziecko ma główkę na dole? Ma, ale to bez znaczenia, bo i tak przecież będzie cesarka. A dlaczego cesarka? Czy mam jakiekolwiek przeciwwskazania do porodu naturalnego? Nie. To ja będę próbowała urodzić. Okej. Drogie kobiety, które macie poród przed sobą, życzę Wam wiary, bez względu na to, w co wierzycie. Życzę Wam wiary w swoje ciało, bo ono zostało dobrze zaprojektowane, stworzone do noszenia i rodzenia. Im bardziej wgłębiam się w tę tematykę, tym bardziej mnie to zachwyca i zadziwia. Jednak wiem, jak strach przed porodem może paraliżować. Po urodzeniu trzeciego dziecka stworzyłam kurs online Wiara czyni poród, który pomaga wierzącym kobietom przejść od strachu przed porodem do pokoju serca.
Być świadomie i duchowo przygotowaną. Aktualnie jestem w czwartej ciąży i teraz wiem, że warto przygotować się do porodu chociaż w 1/10, jak się przygotowuje do ślubu. A najbardziej we wszechświecie warto zaprosić Boga do swojego porodu. Ja Jemu wiele zawdzięczam. Chciałabym się tego dowiedzieć przed moim pierwszym porodem. Bądźcie mądrzejsze ode mnie. Miłego zdobywania szczytów.